Witam serdecznie na moim kanale. Z tej strony Centurion, z tamtej strony jesteście wy. E, Dzisiaj, jak widzicie, kolejny unboxing. Jaki e, nożyk, to wiecie już z opisu, że tak sobie pozwolę powiedzieć. E, za kamerą wyzdrowiał Jarek, także fajnie. E, kręcimy. Trzeba wziąć, wyciągnąć coś tutaj, co będzie przydatne. Małym kondorkiem otworzymy paczuszkę ze sklepu Laplander od Andrzeja Dziewięckiego. No i zobaczmy, co tam w środku. Powolutku się wysuwa, ptaszek widoczny już. Kondor. To jest właśnie to. No i cóż, słuchajcie, zanim otworzę to pudełeczko, to e, powiem tak, że bawi mnie ostatnio, jak Domi z kanału Survival Dziewczyna powiedziała kiedyś: Centurion, wysłannik Kondora. <laughs> Bawi mnie to bardzo. No lubię nożyki Kondor, muszę wam powiedzieć, bo są takie milusieńkie, fajne, tak jak noże Esi czy Mora. Ale zobaczmy, jak wygląda w moim ręku Condor Swamp Romper. No. Tradycyjnie paragonik od Andrzeja. Bardzo dziękuję, pozdrawiam. E, pochwa. Pochwa tego modelu Condora, ona e, różni się od e, tych pochew, e, od Bushcraft Basic pięć czy Condora Bushlore bądź Bushlore e, Mini, e, tym, że można ją mocować w ten sposób do pasa. O, jak widzicie. Ale można też w ten sposób. I wtedy nóż inaczej zupełnie jest tutaj, że tak powiem, przenoszony na pasku. Tutaj, jak widzimy, tradycyjne oznaczenia El Salvador. Ptaszek jest, bardzo pięknie. I co jest ciekawe, że tu mamy też yy, możliwość wkładania krzesiwa. Tyle o pochwie.
Informacje standardowe, żeby dbać o noże węglowe. Pójdzie do kolekcji. Katalog Kondora. Obejrzymy w swoim czasie. I sam nóż. Sam nóż. Pudełeczko. Odłożymy sobie do innych pudełeczek. Tutaj trochę mamy. Kondor do Kondora. Będę miał przez to stado kondorów. Zobaczmy nożyk. Folia bąbelkowa. I wydobądźmy z folii nożyk. Tak wygląda CONDOR Swamp Romper. Tuż po e, otwarciu. Bardzo piękny nożyk. Słuchajcie, napis ma też Swamp Romper na ostrzu. No i cóż, jak to Kondor? Lekko tłusty, bardzo fajnie. Może być lekko tępy, bo czasami kondory są tępe. Sprawdźmy, jak ten. Wydaje mi się, że będzie potrzebował podostrzenia. No tnie. Nawet nieźle tnie. Ale jak to powiedziałaby jedna moja znajoma, że dla Centuriona to za mało ostre. Weźmiemy sobie coś takiego fajnego, co niedawno też było przedmiotem unboxingu. Fallkniven i posmyramy. CONDOR Swamp Romper w mojej dłoni. Bardzo taki poręczny nożyk. trzy milimetry. Super. Bardzo fajnie wygląda. Wygodny, ergonomiczny. Tutaj na kciuka też mamy coś takiego fajnego i powiem Wam, że podoba mi się. Podoba mi się, nie żałuję. Sprawdźmy, jak on w pochwie. Ach, wyrobić ją trzeba będzie. Tak wygląda CONDOR Swamp Romper w pochwie. Bardzo fajny. Przyczepić sobie go można.
No, oczywiście do sądu nie będę szedł z takim nożem, nie Jarek? No, kiwa głową za kamerą i się śmieje. Jarek to jest szara eminencja. Tak? <laughs> Słuchajcie, to tak pokrótce. Bardzo się cieszę z powodu tego unboxingu, że nowy nożyk jest do kolekcji. Będę starał się wygospodarować czas na to, żeby pójść w teren z tym nożykiem i popatrzeć, co on potrafi, jak tnie, jak batonuje, jak robi swoje. A dzisiaj, nie wiem, jakąś kolację sobie chyba nim przyrządzę. Słuchajcie, hmm, chciałbym Was bardzo pozdrowić yy, i tutaj kwestia koleżeństwa. Ostatnio popatrzyłem sobie po raz kolejny na pewien kanał, który chciałbym też Wam polecić. Jest bardzo fajny, bardzo klimatyczny. To jest kanał Szokork. Ja e, umieszczę w opisie link do kanału Szokorka. Szokorku, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam i powiem szczerze, że dziękuję Ci za Twoje filmy, za Twój wkład w rzeczywistość leśną na YouTubie. I jeżeli ktoś chce sobie po prostu odprężyć się w ciszy, posłuchać, bo Szokork niewiele mówi może, ale same obrazy, które przedstawia w filmie, są naprawdę bardzo, bardzo fajne i chciałbym polecić Szokorka. Chciałbym pozdrowić Was wszystkich, chłopaki i dziewczyno, za to, że jesteśmy, że możemy sobie fajną taką bushcraftową rodzinę tworzyć, że możemy przynosić sobie wzajemnie las za pośrednictwem YouTube'a, kiedy siedzimy w domu. No cóż, wiele mógłbym jeszcze mówić, ale tak naprawdę to, co miałbym do powiedzenia, to wy tak naprawdę to wiecie. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam, to wszystko z mojej strony. Zapraszam do użytkowania rzeczywistości leśnej.